Ciekawe urządzenie.
Okay.
Na początek chcę jajka. Jasne.
Okay.
To działa, patrzcie! Mogę powiększać rzeczy.
Okay!
Wiem, jak przygotować smaczne jajka. Co więcej, będą nie tylko pyszne, ale i ładne. Użyję specjalnej foremki. Moje danie będzie wyglądało niczym zajączek. Tylko spójrzcie. A ja przetestuję swój przyrząd na jajku. Patrzcie, kurczy się? To dziwne. Musiałem nacisnąć zły przycisk. Spróbujmy jeszcze raz. O, działa! Czy to na pewno można będzie jeść? Absolutnie tak. To prawdziwy przełom naukowy. Dziewczyny, nie przeszkadzajcie. Zrobię teraz gigantyczne jajko sadzone. Zobaczcie, jakie to fajne. To największe żółtko, jakie w życiu widziałem. Eksperymenty nie są teraz najlepszym pomysłem. Nie ma nic lepszego niż klasyczny przepis na jajka. Najpierw trzeba rozbić je do specjalnej foremki, a następnie wrzucić to do wrzącej wody. Teraz czas na awokado. Trzeba je pokroić i rozgnieść. To mój ulubiony sos guacamole. Rozsmaruję go na tostach. Zobaczcie, jakie to piękne. Pozostaje tylko udekorować to wszystko rzodkiewkami. Pożywne śniadanie gotowe. Moje pierwsze na świecie gigantyczne jajko sadzone też wygląda dobrze. A z keczupem będzie najpyszniejsze jajko w historii. A moje jest najsłodsze.
Hey!
Zobaczymy, co wybierze Leo. Ciekawe. Jajko w kształcie zajączka. Nie dość, że piękne, to jeszcze i smaczne. Jane, odwaliłaś kawał dobrej roboty. A teraz spróbujmy, co przygotowała dla mnie Emma. Jej kanapki wyglądają troszkę dziwnie. Co to takie zielone? Nie znoszę awokado.
No.
Profesorze, z panu cała nadzieja. Wygląda jakoś tak prosto. Ale dokonałem wielkiego odkrycia. Jane, gratulacje, zrobiłaś najsmaczniejsze i najpiękniejsze jajko. Dzięki, Leo. Chyba Leo ma dla nas nowe zadanie. Właśnie tak, tym razem zróbcie dla mnie sałatkę. To proste. I jasne. Sałatka? Już się robi. Oczywiście najlepsza sałatka będzie ze świeżych warzyw. Zaraz je tutaj wyhoduję. Wykorzystam do tego eksperymentalną farmę. Najważniejsze to dokładnie podlać nasiona. Nic prostszego. Profesorze, chyba przesadza pan z wodą. Ups, rzeczywiście. Muszę natychmiast usunąć ten potop. Nie chcę, żeby moja sałata rosła w brudnej wodzie. Patrzcie, udało się. My tu gadu gadu, a sałata już urosła. Najwyższy czas zbierać plony.
A teraz bułka. Potrzebuję jej po to, żeby zrzucić na nią fasolę w sosie pomidorowym. I figurka dinozaura do dekoracji mojej sałatki. Patrzcie, co za podanie! Pięknie! A wy co tak siedzicie? Czas leci! A, racja! Troszkę się zapatrzyłam i zapomniałam. Biorę ogórka i troszkę papryki. W sałatce najważniejszy jest sposób podania. Moja będzie w kształcie słodkiego małego pieska. Ładny, co? Wspaniały! Nigdy nie słyszeliście o dressingu? Śmietana idealnie pasuje do każdej sałatki. I właśnie ona trafi na talerz jako pierwsza. Następnie pokruszony ciemny chleb. Będzie niczym jadalna ziemia. Teraz zrobię piękne kwiaty z warzyw. Wyrosną właśnie z tej chlebowej ziemi. To się nazywa profesjonalne podanie. A nie jakiś tam piesek. Dość zabawy. Czas zdecydować, czyja sałatka jest najsmaczniejsza. Profesorze, zacznijmy od ciebie. Ten dinozaur smakuje całkiem nieźle. Czyżby był z czekolady? Spróbujmy reszty. Fu, fasola? Nie cierpię jej. Jestem na nie. Jak możesz? Jane, twój piesek jest bardzo słodki i sałata też nie jest zła. Dałam z siebie wszystko. Teraz czas na kulinarne arcydzieło Emmy. Przygotowała nie sałatę, a cały ogród. Fu, czarny chleb rzeczywiście jest jak ziemia. Nie tylko z wyglądu, ale i w smaku. Ochyda. Wygrywa Jane, gratuluję. W dzieciństwie uwielbiałem kręcić się w kółko na krześle. Wystarczy tej zabawy. Teraz chcę kawę. Będzie kawa. Jasne. Świetny pomysł, już wiem co robić. Do zaparzenia kawy użyję aparatu, który niedawno skonstruowałem. Służy do robienia rozmaitych mieszanek.
No.
Czemu by nie zrobić w nim kawy? Ważne, aby być bardzo ostrożnym. Sypię ziarna kawy do dużej kolby. Następnie upewnię się, że kolba znajduje się nad ogniem. To musi się udać. Temperatura rośnie, to znaczy, że idzie dobrze. Patrzcie, kawa płynie, a więc eksperymentalny napój dla Leo będzie gotowy. Kawa musi przede wszystkim dobrze smakować. A co wszyscy uwielbiają? No właśnie, kokosy, a dokładniej mleko kokosowe. Aby je zrobić, należy pokroić kokosa na kawałki i wydobyć z niego to, co najsmaczniejsze. Dlatego pokroiłam kokosa na kawałki i wrzuciłam do blendera. No i mleko kokosowe mamy gotowe. Czas na białą czekoladę. Należy umieścić ją w mleku i roztopić. Zostało już tylko troszeczkę. Zetrę resztę czekolady. To będzie dekoracja. A gdy moja autorska kawa trafi już do szklanki, można posypać ją resztą czekolady i udekorować owocami. To będzie pyszne.
Tylko że to nie jest żadna kawa. Kawa powinna być ciemna, a to znaczy, że bez prawdziwej czekolady się nie obejdzie. Dlaczego by nie zalać czekoladowej kulki gorącym mlekiem? To już bardziej przypomina kawę. Leo, czas wybrać zwycięzcę.
Yes!
No, proszę, czekamy. Co tym razem zrobił profesor?
Okay.
O fu, ochyda, to jest mega gorzkie, wcale mi się nie podoba.
No.
Chyba gotowanie nie jest moją specjalnością. A co przygotowała Emma? Niezłe. Ale co to za suszone owoce? Nie pasują tu. To tylko dekoracja. Jane, no cała nadzieja w tobie. To jest naprawdę dobre. Gratuluję kolejnej wygranej. Znowu zrobiłaś coś nierealnie pysznego. Jestem prawdziwą kucharką. No, kto pierwszy wciśnie guzik? Emma, dawaj. Siedzę w niebieskim pudełku, więc mam wielką nadzieję, że niebieski guzik mnie nie zawiedzie.
Oh my god.
Emma, przykro mi, ale będziesz musiała poradzić sobie z całą masą kurzych łapek.
No!
Jakie obślizgłe i obrzydliwe. Nadają się do horroru.
Oh no!
Emma, wybacz, ale nie mam wyboru. A, co mam zrobić z tymi kurzymi łapkami? Chyba sobie żartujecie.
No, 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 please!
Jak to co? Jeść?
Uh-oh!
Jeść?
Oh!
Porażka. To najbardziej obrzydliwa rzecz, jaka mnie kiedykolwiek spotkała. Fu, zaraz zwymiotuję na sam widok. Zobaczmy, co będzie dalej w challenge'u. Emma nie miała szczęścia z niebieskim przyciskiem, więc pewnie mi się poszczęści. Rzeczywiście, Mirando, gratuluję. Dostajesz całą masę dużych i bardzo smacznych burgerów. Sam bym tak chciał je zjeść.
Okay.
Smacznego! Wow, super! Ale mam obiadek. Czego więcej potrzeba do szczęścia? Dziękuję! Te burgery są tak dobre, że nie mogę przestać.
Awesome!
Chcę je zjeść wszystkie naraz.
Yeah!
Żegnaj, dieto. I tak jestem piękna. Co za pyszności. Prawdziwa uczta. Te bułeczki są takie miękkie. O kurczę, chyba nie powinnam była tyle jeść. Nie mogę się teraz ruszyć. Wiem, co zrobić z kurzymi łapkami. Ponoć czarownice używały ich do robienia eliksirów. Zrobię dokładnie to samo. Myślę, że mi się uda. Od dzieciństwa chciałam być czarownicą, a teraz moje marzenie wreszcie się spełniło.
Zostało tylko sprawdzić, jak działa moja mikstura. Pan prowadzący będzie świetnym królikiem doświadczalnym.
Yummy.
O, jakiś napój! Po burgerze bardzo chce mi się pić. Co się dzieje? Co ze mną? Dlaczego szklanka jest taka duża? A może to ja jestem malutki?
No!
Udało się! Dobrze ci tak. Więcej nie wrzucisz mi do pudełka kurzych łapek.
No, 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 please!
Co ty narobiłaś? Cofnij to! Nie chcę być taki mały. A ja bym nie odmówiła.
Oh my God.
No to czemu milczysz? Naprawdę potrzebujesz mojego eliksiru. Hurra, znów jestem szczupła i piękna. Dziękuję, Emma. No kto tym razem? Emma, zaczynaj. W tej rundzie wybieram czerwony przycisk. Świetnie, bo kryje się pod nim dżem truskawkowy. Wszyscy uwielbiają dżem, jest pyszny i bardzo słodki. Emma, uwaga na głowę, bo nadchodzi dżemik. A, i co to jest? Chyba coś bardzo smacznego. To dżem truskawkowy. Uwielbiam dżem truskawkowy. A wiecie, co jest jeszcze lepsze od dżemu truskawkowego? Truskawki! Dobrze, że ten dżem je ma. Spróbujmy. Wyglądają bardzo apetycznie. Są takie dobre. W końcu mi się poszczęściło. Cieszę się razem z tobą. Mirando, teraz twoja kolej. Poprzednim razem miałam szczęście z niebieskim przyciskiem. Mam nadzieję, że i teraz mi się poszczęści. Mirando, tym razem dostaniesz przysmak wszystkich małp. Banany! Mam nadzieję, że ci się spodobają. To wszystko? Jeden banan? Myślałam, że będzie ich więcej. Ależ oczywiście, kto zjada tylko jednego banana? Potrzebujemy więcej. O rety, jak dużo! Aj! Ostrożniej! Chcesz mnie zabić? O, ale teraz najem się bananów dosyta. To jeszcze nie wszystko, zapomniałem o ostatnim bananie. Ej, no przestań, to bolało.
Dobra, nie mam czasu na pogaduszki. Pora jeść banany. Ej, może ostrożniej! Mirando, to nie jest wysypisko śmieci. Odkładaj skórki gdzie indziej. Dosyć! Tracę już cierpliwość. Uff, dobrze, że nie trafiają do pudełka Emmy. A! Emma zamieniła się w zombie! Pomocy, co tu się wyprawia? Aj!
Oh!
Chyba wymyśliłam naprawdę świetnego pranka z dżemem truskawkowym. Tę rundę rozpoczyna Miranda. Dowiedzmy się, co ukrywa się za żółtym przyciskiem. Niezły wybór! Za żółtym przyciskiem kryje się świeży i bardzo słodki miód. Spróbuję go jako pierwszy. To jest pyszne. Miranda na pewno nie będzie zawiedziona. Co to jest? Coś bardzo lepkiego i obrzydliwego. Cieknie po całym moim ciele. Aj! To przecież miód! Ale odjazd. Ojej, nie tylko ja lubię miód. One też. Dość! Won! Nie lubię pszczół. Dziwne. Miranda znowu nacisnęła przycisk. Nie mam nic przeciwko, bo to sama przyjemność. Ojej, Miranda chce czegoś więcej niż waty cukrowej? No dobra, mam też makaron. Tego też ci mało? No cóż, do tego wszystkiego będę musiał dodać trochę mleka. Mirando, pora zrzucić na ciebie te wszystkie smakołyki. Co to ma być? Miód w zupełności by mi wystarczył. Po co mi tyle wszystkiego? Teraz nie mogę nawet zlizać z siebie miodu, bo cały jest pokryty watą i makaronem. To jeszcze nie koniec. Mleko będzie wisienką na torcie.
Come on!
O Boże, tylko mleka tu brakowało. Te pszczoły mnie wykończyły. Nie mam nawet siły na to, żeby wyczyścić się z waty. Kontynuujemy wyzwanie. Emma, teraz ty naciśnij guzik. Mam nadzieję, że czerwony mnie nie zawiedzie. Oj, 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 nie powinnaś była go wybierać, bo teraz będziesz miała dużo żywych raków na głowie. Są straszne. Aj! A jakie mają kleszcze! Emma, przykro mi, no ale takie są zasady.
Aj! Zdejmij to ze mnie! Dlaczego to się rusza? O nie, to raki! Masakra, siedzą na mnie! Niech ktoś mnie stąd uratuje! Błagam! Próbują mnie zjeść! Aj! Są żywe i okropne! Ratunku! Nie chcę tu być! Zabierzcie stąd te raki! Fu! Co za paskudztwo! O rany, jeszcze nigdy nikt nie uciekł z pudła! Najwidoczniej raki są bardzo przerażające. Emmo, znowu pierwsza naciskasz guzik. Do dzieła! Ej, nie czas na spanie, czas kontynuować challenge. Już? Zaczynamy? Chcę niebieski przycisk. Co za pech! Będę musiał wylać na ciebie cały zbiornik śmierdzących glonów. Ble, śmierdzi jak bagno. To znaczy, że ja tym prześmierdnę. Za co? Nawet nie mam ze sobą perfum. A szkoda, przydałyby ci się.
Hey, you!
Co za smród. Mirando, twoja kolej. Co wybierzesz? Niech będzie żółty. Wygląda na to, że muszę ci dać trochę starych gratów. Chwileczkę. Tak. Miranda dostanie starą lampę, w której według legendy mieszka dżin. Wow, będzie musiał spełnić moje trzy życzenia. Daj mi tę lampę szybko. Muszę ją tylko dobrze potrzeć. Spróbujmy. O ja, prawdziwy dżin, rzeczywiście.
What?
Mogę spełnić trzy życzenia Mirandy.
All right, all right.
Zacznijmy od pieniędzy. Bez problemu.
What?
Super, jestem bogata. Ile kasiory.
Awesome!
Nie zgadzam się na to, ja też mam trzy życzenia. Daj mi tę lampę. Oddawaj, jest moja. Ojej, to lampa Aladyna. Co wy narobiliście? To była moja lampa i mój dżin. Co się z tobą stało? Pomóż mi, zobacz, co oni mi zrobili. Teraz śmierdzę.
Okay.
Rozwiązanie może być tylko jedno. Tylko syrenki mogą mieć glony na głowie.
Uh-oh!
Co? Skąd się wziął ten ogon? Ja nie jestem syrenką, Ginie, dokąd poszedłeś? Wracaj tu! Nie chcę mieć rybiego ogona. Pomocy! Ojej, okazuje się, że Dżin nie zawsze jest taki dobry. Dobrze, że dostałam tyle kasy. Szczęściara ze mnie.